Hej, hej, witam Was w kolejnym tygodniu i ostatnim, słuchajcie, ostatnim spacerku po kasę. Osiem. Matko, jak ja się cieszę. Jak to, zobaczcie, jak to szybko minęło w ogóle. Tu, słuchajcie, rzucamy dwie kosteczki szóstki i kostka dwudziestka. No, tu może zgarnąć, <laughs> słuchajcie, zgarnąć. Ale nie zgarnęło tak dużo, słuchajcie. Y, mamy dziewięć, pięć i trzy, razem siedemnaście. No, mogło być lepiej. No, ale co zrobić? Tu było dziewięć, czyli dokładam siedemnaście i tu będzie razem osiemdziesiąt osiem. I to wyzwanko idzie do skończonych. Matko, nie wyjmę tego. Tak. <laughs> Czekajcie, bo teraz muszę tu zrobić porządek, bo mi się to nie zamknie. Ok. Dobra. Mamy to. osiemdziesiąt osiem. Pięć, aha, czekajcie. osiemdziesiąt osiem. Y, a dołożyć miałam ile? Y, siedemnaście. Czyli dokładam siedemnaście, bo się zakręcę, słuchajcie, i y, się zapomnę. siedemnaście. I tu będzie osiemdziesiąt osiem. osiemdziesiąt. Jest tu jakaś dwójka? Nie ma. No to będzie tak. osiemdziesiąt osiem. Ech, dobra, będzie trzeba sobie gdzieś wymienić kaskę. I teraz tak, ja to na razie dam, bo powinnam sobie wziąć do tego. Aha, i to będzie na studia w ogóle. osiemdziesiąt osiem. To powinnam dać do kopertki, ale nie wiem, czy ja tu mam kopertkę. O, jest pusta kopertka. To sobie tutaj to wrzucimy. A wejdzie to? Wejdzie, ale się nie zamknie. Dobra, zrobimy tak. I wkładamy. Mm, kolejne ukończone. Mega się cieszę. Dobra, dobra, dobra. Wracamy tu, słuchajcie. Tu rzucamy dziesiątką. Kostka dziesiątka to jest ta. I rzucamy dwa razy. Jeden, serio? Dobra.
Jeden. Serio? No dobra. Dwa złote. Szał, słuchajcie. Dwa złote. I teraz mam problem, bo ja muszę sobie, czekajcie, porozmieniać. E, porozmieniać. Tu jest dużo drobnych. To tu może się uzbiera dziesięć, dwadzieścia. O, wybaczcie za te trzęsawki. Głową <laughs> zahaczyłam. E, dobra, dobra, dobra. Zobaczmy, ile tu się uzbierało drobnych. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. <laughs> Złotówki mi brakuje, żeby wymienić na pięćdziesiątkę. Och, dobra, zrobimy tak. dwa, cztery, sześć, osiem. Dobra, to wraca. Yy, I robimy w takim razie tak. Dycha za te drobne. No nic, musi to tak być, słuchajcie, nic nie zrobię. Okej, czyli tu miałam wrzucić dwa złote. Czekajcie, bo jak zwykle nic nie widzicie. Znowu dwa złote, dwa złote. Tu miałam w całości dwa złote. Yy, myślę, że wyczuła ta gierka to, że już coraz mniej kaski i stwierdziła, że będzie bardziej łaskawa. Tak mi się wydaje, moi drodzy. Dobrze, kochani, tutaj już skończyliśmy sierpień. I tak myślę właśnie, że na razie to byśmy pominęli chyba. Tutaj dokończymy wrzesień. To już wrzesień, zobaczcie. A co tam? Dokończymy go. I mamy siedem, pięć i dwa. Mam tu trzy. Mam. To dam całą dychę. Dobra, a bym jeszcze to schowała. I to mam zakończone. I już będzie październik, słuchajcie. Fajnie. Okej. Okay. To na razie bym tak zostawiła tak jak jest i zrobimy mini wyzwanka. Zrobimy mini wyzwanka. Ok. Zobaczymy, co nam tu tym razem pokaże. No i co? Tu było trzydzieści złotych. Może zrobimy tak, że... Gdzie jest ta kostka? Tu.
Um, które wyzwanko? Dobra, pierwsze. Rzucimy kostką szóstką. Dwa. Szał. Dobra, dwa. Raz, dwa. Drugie wyzwanko dostaje pięć i mamy ding ding. I tu pięćdziesiątka leci. Tak. Tak, to już daję na bok. A nie, czekajcie, bo to... Yy, w takim razie bym musiała piątkę dać. Dwa, trzy, pięć, tak. Tak, i to idzie na bok. I tu mamy ding dinga. I tu mamy pięćdziesiąt złotych na dwadzieścia kopert. Mega się cieszę, bo zostanie nadgonione to wyzwanko. I do saszety. Dobra. I nowe wyzwanko. Proszę. Piękne. Trochę się odgięło, ale trudno. Dobra. Lecimy. Pierwsze. Rzucamy szóstką. Cztery. Cztery. Yy, dwa. I tutaj damy dziewięć, dziesięć, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden. Wow. Sześć. Dwa, cztery, sześć. Yy, nie ta kostka. Jeden. Yy, jeden już nie dostanie, bo mam trzy. No i jeden nie dostanie. Trójka. O, trójka może dostać. Trójka jakoś dzisiaj nic. Dwójka dostanie te dwa. Dobra. No i koniec, moi drodzy. Tylko jedno się skończyło. Więc tutaj dajemy y, trzy dyszki. Mam całą pięćdziesiątkę, więc muszę sobie wydać dwudziestkę. I tak, dobrze. Tak to wygląda. To y, idzie wszystko z powrotem. A czekajcie, mam tu... Aha, nie, bo ja i tak nie mam jak... Dobra, nieważne, tego nie było. Y, wrzucamy sobie to. Wyzwanka. Ok. No i w takim razie wrócimy sobie do września. Wrzucimy... Do września wrzucimy piątkę. Czekajcie, wezmę sobie jakiś inny kolor. Może być. Chociaż...
Ra, ra, ra. Weźmiemy taki niebieski. Wrzucimy sobie pięć. Ło, jaki ciemny ten kolor. Yy. O, dwa, cztery, pięć. I nie mam drobnych zaś. Dyszu nie mam, żebym mogła wymienić. Znowu muszę zrobić porządki i powymieniać sobie drobne. Dobra. Tu byśmy dali... No, byśmy dali, ale została mi złotówka. Mm, ile tu jest? Dobra, to zrobimy tak, że damy tutaj te trzydzieści i będzie z głowy. O. A i dam pięćdziesiątkę, a wydałam sobie dwudziestkę. Dobra. Yy, wyzwanie dwadzieścia kopert. Chyba pominiemy, bo ja zbieram w mini wyzwankach na to. I myślę, że na razie to po prostu pominiemy. Mini wyzwanka były, to jest co innego. To, to, to. Tak, bo cały czas zapominam o zdrapce. Więc bierzemy zdrapę, losujemy i zdrapujemy. Kicia. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Yy, tak, tylko znowu nie wiem, gdzie dałam ten mój drapak. On był, ale gdzie był? Był i się zmył. Czy ja go gdzieś nie rzuciłam? Nie wiadomo gdzie. O, jest. Dobra. pięć. Ryzykujemy. piętnaście. Boję się. siedemnaście. Uuu. dwadzieścia siedem. Ale dobra, słuchajcie. Fajnie, bo to jest, wiecie, na święta, na prezenty. Także niech się zbiera. Niech się zbiera. Yy, Okej. dwadzieścia siedem. trzy sobie musiałabym wydać. I mamy to. trzy. I teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I pięćdziesiąt pada tutaj.
Chyba się pogubiłam. Nie wiem, czy ta dwudziestka też tu powinna iść. Chyba, chyba tak. Dobra. Dobrze, dobrze, cieszę się. Coraz bliżej końca. Ile mi zostało kaski? Jeszcze mam trochę. Kusi mnie, wiecie, jeszcze jedna zdrapka, bo wtedy te dwie byśmy zrobili o, na ostatnim filmiku. Dobra. Którą wybrać? Wybiorę misia. Zobaczymy. Najwyżej mnie skosi. Eee, ra, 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 dobra, tu pięć, dziewięć, dziewiętnaście. Czemu ja takie dziwne robiłam te kwoty? dwadzieścia pięć. Takie, wiecie, nierówne. Zamiast to zrobić trzydzieści albo tam, nie wiem, to zawsze jakieś drobne muszą być, a to nie jest ta koperta. Mm. Czyli ile mówiłam? dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. Yy, zrobimy tak. Tak, i teraz piątkę sobie wydam i wsadzę trzydzieści. I wyciągam je. <laughs> dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i wkładam całą pięćdziesiątkę, żeby mieć drobny. Matko, pokręcony ten filmik, ale, ale dobra, niech się kończy wszystko. No i co? I na ostatni filmik będą dwie zdrapencje. No i się to wszystko poukłada. Super. Dobra, myślę, że to tyle w tym odcinku. E, chciałam jeszcze zrobić te zimowe, ale kurczę, tyle pieniędzy już nie mam. Mm, więc chyba to tak zostawię. Tu uzupełniliśmy wszystko. No i super się to prezentuje. Ale ekstra, no. Tu już będzie. A zakreśliłam tu? Chyba nie zakreśliłam, czekajcie. Bo tu już jest ósmy. No, potem się będę dziwić. Ciach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No właśnie. Potem będzie. Dobra. Pięknie, moi drodzy. Cieszę się. Się udało, się udało powkładać pieniążki, ukończyć to nieco. Dobrze, widzimy się w kolejnym... O, wybaczcie. W kolejnym filmie. Mam nadzieję, że e, też to się uda ukończyć. E, I to tyle. Widzimy się w kolejnym. Pa!